Witam wszystkich. Nazywam się Tomasz Iwaniak, jestem instruktorem boksu tajskiego i kickboxingu w klubie Waleczna Lubelszczyzna. Będę się przygotowywał do walki na gali M C F sześć w Puławach, w swoim rodzimym klubie, w swoim rodzimym mieście. Swój ostatni pojedynek stoczyłem w formule kicklightowej e, chyba siedem lat temu. Nie liczę startu dwa lata temu na Mistrzostwach Polski w full kontakcie, ponieważ w pierwszej, w pierwszej walce swojej przegrałem. Trzy razy dostałem kopnięcie poniżej pasa, dlatego nie zaliczam tego startu e, w ogóle. Także ostatni start był, e, można powiedzieć, jak po ziemi jeszcze chodziły dinozaury. Także czas zrzucić rdzę. E, chcę to zrobić dla siebie, chcę to zrobić dla swojego niedawno narodzonego syna. E, mam nadzieję, że dam dobry pokaz kickboxingu, twardą walkę. Wiadomo, że waga ciężka rządzi się swoimi prawami. E, tam może decydować jeden cios. E, powiem jak Mariusz Pudzianowski, tanio skóry nie sprzedam, dam z siebie wszystko. E, niezmiernie cieszę się z tego faktu, że będę mógł wystartować na gali M C F sześć w formule K jeden, szczególnie w wadze ciężkiej, tak? Wszyscy wiedzą, że pojedynki na galach M C F to pojedynki twarde, tak? I w formule M M A, i w formule kickbokserskiej. Udowodniły to poprzednie edycje. Teraz będzie się na pewno dużo działo, ponieważ waga ciężka, tak jak już wspomniałem, rządzi się swoimi prawami. Tutaj każdy cios może zadecydować o losach pojedynku. Będą leciały grzmoty, tak? Będziemy się kopać, będziemy się bić. To będzie dobry pojedynek na pewno. Nie znam jeszcze swojego przeciwnika, ale wiem, że to będzie dobra bitka. Serdecznie wszystkich zapraszam, tak? Będzie się działo. Gwarantuję, że będzie się działo. Duży ukłon dla organizatorów gali M C F za to, że przeplatają walki M M A pojedynkami kickbokserskimi. Kickboxing jest dyscypliną widowiskową, szczególnie moja ukochana waga ciężka, gdzie te, gdzie te uderzenia ważą, tak? Ja na chwilę obecną ważę już ponad sto kilogramów, mój przeciwnik także będzie ważył ponad sto, więc dwieście kilo będzie się okładało pięściami, kolanami, low kickami w ringu, więc to, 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 to naprawdę będzie do, dobre widowisko. Cieszy też fakt, że kickboxing wszedł do rodziny olimpijskiej, a więc za kilka lat będziemy mieli starty kickbokserów na olimpiadzie, co mam nadzieję zwiększy i frekwencję, i zainteresowanie młodych osób trenowanie kickboxingu, szczególnie w moim rodzimym klubie Waleczna Lubelszczyzna. Chłodna kalkulacja, tak? Po tak długiej przerwie od jakichkolwiek startów, po skupieniu się na pracy instruktorskiej, trenerskiej, poczułem po prostu głód tego, że potrzebuję stoczyć taki pojedynek. Oczywiście są pewne obawy, tak? Ja już mam trzydzieści dwa lata, ten stan zdrowia już nie jest taki jak dziesięć czy, czy dwanaście lat temu. Wiadomo, że te kontuzje na co dzień się odzywają, tak? To jest taka bolączka zawodników i trenerów, którzy mają już za sobą jakiś staż treningowy. No niemniej jednak e, czas postawić wszystko na jedną kartę. Ja już nie będę tego odkładał tak na, na za rok czy po operacji, bo czekają mnie jeszcze operacje. E, tak sobie postanowiłem, że jak urodzi mi się dziecko, zrobię to po prostu dla swojego synka. E, to będzie dla niego taki prezent, że, że tatuś jeszcze, jeszcze zawalczy. Także mam niesamowity głód i przyznam się szczerze, jak mi tam urwie rękę, urwie mi nogę, to, to nic. Będę, będę się bił do końca. Nie będzie już jakichś tam wymówek, że ciosy poniżej pasa, że boli kolano. Nie, nie. Będę się bił po prostu do końca. Marzyłem o tym. Zresztą wszyscy moi najbliżsi przyjaciele, moja rodzina wiedzą, jaką drogę przeszedłem po to, żeby stanąć w tym miejscu, w którym jestem obecnie, tak? Nieraz to życie toczyło się pod górkę. Ci, co wiedzą, to wiedzą, także teraz będą mieli szansę na to, żebym to po prostu odpokutował i pokazał, że, że można. Także zrobię to. Swojemu przeciwnikowi mogę życzyć tylko dobrego okresu przygotowawczego. Nie lubię żadnych trash, trashtalków, tak, jakiegoś takiego śmieciowego gadania. Jesteśmy dżentelmenami na co dzień, do ringu wchodzimy jako wojownicy, zostawiamy tam całe serducho. Czego ci mogę życzyć, człowieku? No, trenuj ciężko, mamy dać dobre show, mamy się po prostu tam okładać i kibice mają być z tego zadowoleni, my mamy wyjść w jednym kawałku, ale po dobrej sportowej rywalizacji z pełnym szacunkiem. Z tego miejsca chciałbym jeszcze pozdrowić swoją małżonkę i swojego synka Adasia. Adasiu, tatuś cię pozdrawia i zapraszam wszystkich na galę M C F. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynią się do tego, żeby mój okres przygotowawczy był taki, jak należy.
ErtonS. Dobrze się jedzie.